Witam wszystkich serdecznie na mapie Metalopolis, ćwierćfinał Intel Extreme Masters, światowe finał w Hanowerze. W ćwierćfinale spotyka się Idra gracz z U S A y, oraz Squirtlse gracz z Korei. W tym momencie, jak już wiecie, jestem y, totalnym nobem, bo powiedziałem, że w Intel Extreme Masters nie mogą grać ludzie z Korei, co potem tam poprawiłem w swoim filmiku. Przyznaję się, to był mój duży, duży błąd, z czymś z innym turniejem po prostu mi się pomyliło. Tak więc mecz Zerg kontra Protoss na mapie Metalopolis, stary, starej dobrej Metal-, Metalopolis, której kiedyś nienawidziłem, potem polubiłem i która dalej jest w map poolu, nie została usunięta na szczęście. Yy, za chwilę będziemy mieli fajną akcję na tej mapie. No, gracze się nauczyli w jakiś sposób bardzo łatwo zobaczyć, gdzie jest przeciwnik, kiedy gra się przeciwko Zergowi. Yy, ano robi się to tak. Wysyłamy przede wszystkim skauta na dół, który ma zobaczyć, czy tu nie ma przeciwnika i najwidoczniej o tym nie wie do końca Protoss, że powinien był podjechać troszeczkę dalej i wtedy by zobaczył, czy nic tutaj nie podjeżdża, ale on to po części też już wie, bo podjechał tym do tyłu, zobaczył, że nic nie podleciało, więc to też jest sposób y, dobry. Dzięki temu od razu wie, gdzie jest przeciwnik, może też pojechać. No, każdy sposób jest dobry, zależy kto co woli, jak woli. Mecz numer dwa, pierwszy mecz wygrał Idra. Bardzo dobrze to roze-, wszystko rozegrał, koruptory idealnie zdjęły y, kolosy i było po zabawie. Y, jest to ćwierćfinał, jeżeli się nie mylę, best of five, czyli do trzech wygranych, aczkolwiek zawsze mogę się mylić pod tym względem, ale wydaje mi się, że to jest idealne, że tak właśnie teraz jest best of five. Yy, spawning location, no dalekie, dalekie, bardzo dalekie, na piechotkę trzeba troszeczkę podreptać, potuptać, zanim się przejdzie, a jak się jest yy, hydraliskiem, trzeba troszeczkę yy, się poślizgać dokładnie. Yy, otwarcie ze strony Squirtlse dosyć takie, można powiedzieć, standardowe, jest gaz, już zbieramy, jest Cybernetic Core, nic nadzwyczajnego, żadnego cheese'u nie widzę ani z jednej, ani z drugiej strony. No ciężko, żeby Zerg zrobił cheese, chociaż to też się zdarza czasami, że Zerg, widziałem kiedyś akcję, Zerg postawił tutaj swoją haczerkę, spine crawlery ustawił i był ząg dla Protossa, autentyczny, autentyczny ząg. Nie proponowałbym tego przeciwko... Nie proponowałbym tego przeciwko Terranowi, bo Terran po prostu podniesie jednostki i odleci sobie i nie będzie nic do zabawy. Dobra, ale kontynuujmy dalej. Jest szybka haczerka, to była haczerka jednak po spawning poolu. Za chwilę wyskoczy królowa i czy zobaczymy metabolic boost, yy, metabolic boost, metabolic boost. Nie ma jeszcze metabolic boost. Za chwilkę ciut brakuje. Nie, jeszcze nie będzie metabolic boost, natomiast Queen wypluł sobie larwy. A propos wypluwania larw, to okazało się, że mój Queen, moja kotka najwidoczniej ma jakiegoś map hacka, bo wypluła z siebie pięć małych larw, a nie cztery, a jeśli się nie mylę, królowa może tylko cztery larwy wypluć, więc coś mi tutaj nie pasuje, muszę z nią pogadać na temat oszukiwania na Battle kropka necie.
Kontynuując moją myśl na temat dziwnych tekstów, to chyba byłoby na tyle. Sprawdza tutaj Idra, czy nie ma żadnego proxy pylona, na przykład czy nie ma proxy gatewaya, bo też czasami gracze tak robią. Koreańczycy są znani z tego, z tego co zauważyłem, że lubią iść w jednostki powietrzne, na przykład Ace świetnie Idrę rozwalił Feniksami, używał ich w sposób idealny i właśnie a propos powiedziałem jednostki powietrzne, nawet nie widziałem tego Stargate'a. Jest Stargate, jest Gateway, troszeczkę inny build niż ostatnio, gdyż wtedy były trzy gatewaye, szybka ekspansja i dopiero Stargate, a teraz od razu mamy Stargate'a. Może Idra to sprawdzić, wlatując tym Overlordem, ale jeszcze troszeczkę miejsca brakuje. A ja swoją drogą chciałem podziękować wszystkim, którzy dokonali wpłaty na moją rzecz, na rzecz nie moją rzecz, na rzecz kanału, dzięki, które, dzięki tym wpłatom uda mi się w końcu kupić porządny sprzęt. Jest już, słuchajcie, chyba sto dwadzieścia pięć złotych, a wpłaciły do tej pory cztery osoby, więc ja jestem w szoku i bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, którzy dokonali tych wpłat. Jesteście naprawdę wielcy. Dziękuję Wam za to wszystko. Jest Void Ray, czyżbyśmy mieli szybkiego, szybki Void Ray Rush, czy też yy, będzie to jako jednostka na razie jakaś wspomagająca, która ma pomóc przeciwko na przykład Roachom, których aktualnie raczej nie będzie, skoro jest yy, szybka haczerka, to minerały na coś trzeba było, trzeba było minerały zbierać. Jest też Lair, czy zobaczy ten probe, co się dokładnie dzieje? Przyjrzyjmy się, co widzi. Nie widzi jeszcze tego Lair, a szkoda, zbiera energię, będzie chciał podjechać, zobaczyć, energii jeszcze nie uzbierał. Dobrze, ma teraz, w tym momencie powinien spróbować zaatakować, zaatakować. Szybki sprint i zobaczyć, co tam się dzieje. Nie, nie, bez szybkiego sprintu nie chcę zobaczyć, co się dzieje. Jest Roach Warren, dopiero jak już była w drodze um, Lair, leże, a ten probe dalej tutaj sobie siedzi, co jest y, bardzo ciekawe. Jest, dwa zerlingi podbiegły, zdjęły go bardzo szybko. Gdzie jest ten Void Ray, Void Ray, Void Ray? Gdzie on jest? Gdzieś on tutaj był. Tu jest Proxy Pylon, tu jest Void Ray, który już coś zabił. Czy to będzie jego pierwsza ofiara? To była jego druga ofiara. On jest z tego powodu szczęśliwy, że mógł przybiec chociaż małego Zerlinga i będzie Zerling numer trzy przypieczony. Tak to czasami bywa. Ten natomiast wie, że poluje gdzieś Void Ray i Idra go chyba nie wykorzysta, nie pośle na pewną śmierć, będzie mi po prostu biegał. Jest Overlord ustawiony, który ma pewnie z biegiem czasu wlecieć, coś zobaczyć, przypilnować, coś zobaczyć, jak, czy może timing, czy nie ma jakiejś ekspansji. W międzyczasie szybka ekspansja ze strony Idry to już jego druga. Ciekawe, czy Idra zobaczył, nie widział tego pylona. Przeciwnik też nie widzi, już w tym momencie zobaczył, gdyż podleciał Void Ray. Buł. <laughs> Uda się rozwalić? Na pewno uda się rozwalić, gdyż nawet nie widzę nigdzie tej Hydralisk Den, dopiero tak, dopiero jest stawiany, więc ta haczerka, papa, do widzenia, ona na pewno nie przetrzyma. Podleciały dwie królowe, na siłę mogłyby coś zrobić, ale zrobią te jednostki, armia ziemna zrobi coś z nimi.
Feniks podniesie coś, nic Feniks nie podnosi, a miałby energię. Jest, podniósł królowej jej, królową i jej wielki zadek w tym momencie. Idra ma przechlapane, bo jego armia jest dosyć mała z tego względu, że zapewne ma więcej harvesterów, tak jest? Tak, Idra ma więcej harvesterów i dochodzi teraz do walki. Idry, armia Idry jest mała, nie jest zbyt potężna, jest ten Void Ray, idealnie się spisuje na te roache. Spine Crawler poszedł, został Force Field postawiony i good game ze strony Idry po zabawie, szybko go rozwalił. Idra chciał pójść w bardzo ekonomiczny build, nie wyszło mu to, Protoss to wykrył, szybciutko zaatakował, pozbył się go. Mecz numer dwa, więc mamy jeden do jednego. A ja Was żegnam i mam nadzieję, że Wam się to podobało. Jeżeli się podobało, to zasubskrybujcie mój kanał i dobra, to na razie, cześć.